Papież Franciszek kontynuował w piątek w szpitalu rekonwalescencję trzy tygodnie po tym, jak trafił tam z zapaleniem w obu płucach. W czwartek podziękował wiernym za modlitwy przesłane w nagraniu, które zostało odtworzone. Watykan codziennie przekazuje dwie informacje na temat stanu zdrowia papieża, jednak nie opublikował żadnych zdjęć ani filmów od poranka czternastego lutego. Papież Franciszek pisał wiadomości z kliniki Gemelli, jednak nawet urzędnicy watykańscy domagali się, aby usłyszeć jego głos, twierdząc, że papieskie wezwania do pokoju są szczególnie potrzebne w czasie globalnych konfliktów i wojen. W czwartek lekarze poinformowali, że papież jest w stanie stabilnym, nie wystąpiły nowe kryzysy oddechowe ani gorączka, a on sam kontynuuje terapię oddechową i inne ćwiczenia fizyczne. Jego prognozy pozostają umiarkowane. Osiemdziesięcioośmioletni papież cierpi na przewlekłą chorobę płuc i w młodości miał usuniętą część jednego płuca.